Hejka, tu Alice Art i witam w kolejnym odcinku z rysunkami. Ogółem bardzo mi miło, jak przyjęliście poprzedni speed painting i że y, przypomniałam kilku osobom o y, Mermay, także bardzo fajnie. Ym, no, także przejdziemy do rysunków i tak jak w zeszłym filmiku narzekałam, że mało rysowałam, tak teraz nie mogę tego już powiedzieć. Także y, tutaj jest pierwszy rysunek na formacie A cztery. Jak ja dawno <laughs> nie dotykałam takiego formatu. Y, tutaj są headshoty wszystkich moich postaci. Jest ich dwadzieścia jeden. Zawsze mówię dwadzieścia, bo zapominam o Lorenzo, ale wszystkie moje ocki. Y, tak. Trochę nad tym siedziałam, naprawdę, bo jednak naszkicowanie tego wszystkiego i pokolorowanie. No. Szkoda, że tu się porozlewał w niektórych miejscach ten cienkopis, ale całkiem fajnie. Pewnie już więcej narysuję wszystkich moich ocków na jednej kartce, ale raz już w tym roku były narysowane, więc jest dobrze. Dobra, pomieszam sobie te rysunki. Jak już były markerowe, to tutaj dalej. Idź na bok. E, tutaj taki rysunek podczas oglądania y, trudnych spraw. Trudne sprawy są najlepsze do posłuchania w czasie rysowania. Ym, jakieś rysunki wilczków. W ogóle tutaj ten cienkopis mnie bardzo zawiódł. Bardzo mi źle z tego powodu, jak on się porozlewał. Serio, szkoda. Ym, tak. Ale to jest całkiem urocze, jak na swój sposób. I tutaj jeden z rysunków z Mermay, chociaż nie wiem, czy mogę się podpiąć pod to typowe wyzwanie, bo y, nie rysowałam codziennie raczej, bo miałam takie dni, że y, po prostu nie miałam na to siły ani chęci, więc nie chciałam się już zmuszać, ale póki co bawię się świetnie. Możecie dać znać, jak wy się bawicie podczas tegorocznego Mermay. Mermay. No więc Mikuś. Ym, o, tu jeszcze więcej Mikiego. Dzisiaj będzie dużo Mikiego w tym filmiku. Y, tutaj taki mały rysuneczek. On właśnie był w tym speedpaincie. Możecie jeszcze go sobie tam obejrzeć. Ym, jego nie podliczam pod Mermay, bo wiadomo, nie był nawet robiony w maju. I tutaj też Miki. Ym, takie mega na luzie robię te rysuneczki sobie, żeby się raczej odstresować, a nie żeby y, robić sobie jakąś presję. I tutaj gwaszem. I nie, ta kartka nie jest ugryziona, chociaż tak wygląda, tylko ym, Kartkę źle urwałam, bo to jest taki blok klejony z czterech stron i ciężko wyrwać kartkę. Yy, dawno nie dotykałam gwaszu. <laughs> Strasznie dziwnie się tym maluje, jak malujesz sobie trochę akrylami, trochę akwarelami i nagle takie coś pomiędzy. O, i tu jeden z moich ulubionych rysunków ostatnio. Strasznie fajnie mi się to malowało też i ten y, cytat tutaj jest bardzo cytat. To jest jeden z wierszy, um, o, widać, y, od y, żurnalisty? Chyba od żurnalisty, nie pamiętam. Ostatnio dużo takich wierszy czytam, właśnie kościelskie albo żurnalista są super. Polecam obczaić na Instagramie sobie. I tu jest Tyler i Leo. W ogóle prawie żadnych imion moich postaci przedtem nie mówiłam, ale jeśli ktoś jest trochę dłużej, to już część z nich zna, a jeśli nie, to często się powielają. Um, tak. W ogóle tutaj dałam trochę złe kolory tych poduszek w tle, bo to, to, to coś mi nie pasuje, ale nie wiem do końca co. Dobra, teraz możemy przejść do szkicownika. Um, I gdzie my skończyliśmy? Zaznaczyłam sobie, żeby nie było. O, tutaj. Tu mamy, widać, dobrze widać. Tu jest strona z Chrisem, bardzo taka niebieska. Bardzo mi się też podoba to, że jego kotek tak sobie jakby leży na jego ramionach. To jest całkiem urocze. Yy, I tutaj tą trójkę na pewno już widzieliście na Instagramie, jeśli ktoś mnie obserwuje, jeśli nie, to zapraszam. Link będzie w opisie, jak zawsze. Yy, I też na Instagramie można ze mną robić A T, bo tam najczęściej można mnie złapać po prostu. Yy, więc tak. Tu są ogółem moje trzy żeńskie ocki, czyli yy, Poppy, Nadia i Ami. I podoba mi się ten rysunek. Wyszedł całkiem uroczy, chociaż szkoda, że u Nadii nie widać tutaj tego zielonego pasemka na ogonie, które ona ma. Może kiedyś przy okazji filmiku o postaciach, który na pewno zrobię, yy, zabieram się do tego, właśnie narysuję to. O, to też jedna z moich bardziej lubianych stron tutaj. W ogóle dużo stron, które są moimi ulubionymi w tym szkicowniku, to jest Leo. Ogółem taka ładna rozkładówka tu jest. Ym, no i Tyler. Zwłaszcza to mi się podoba i ta koszulka jest cudowna. Mam ją w szafie dwa lata i chyba nie założyłam jej ani razu. To smutne.
Y, tu jakieś szkice. Bardzo mało stron z takimi typowymi szkicami tu jest, ale y, właśnie jakieś rączki, albo tu właśnie y, tego typu, że mm, jest postać, właśnie takie dłonie są obok niej. Więc y, tutaj jakiś większy koncept będzie kiedyś. Y, I Poppy. Widać? Widać dobrze. To bardzo lubię. To ja kiedy do szkoły zabierałam szkicownik. Teraz nie chodzę do szkoły, ale... Yy, Poppy, kocham Poppy. I mój szkicownik, tak. Mój szkicownik też kocham aktualnie ten. Działa świetnie. Yy, tutaj strona z Aaronem. W ogóle jak tak patrzę, to ten pisaczek wygląda na strasznie taki czerwonawy, ale on jest bardziej taki jak zakreślacz różowy. No, no trudno, ale strasznie jak tak czerwono to wygląda, to jest bardziej różowe. Ym, tu też Aaron z jazzem. Yy, to chyba też jest właśnie tekst albo żurnalisty, albo chyba żurnalisty. Tak, bo żurnalista ma takie całkiem sympatyczne cytaty. Muszę zacząć to podpisywać, ale y, żurnalista jest świetny. Bardzo polecam obczaić sobie. Y, tak. Dalej mamy dużo kucyków. O, to chyba też tu jeszcze będzie ciekawego. Y, tutaj właśnie jest Raymond i Alex. Oni obaj mają heterochromię, co jest y, dość zabawne, bo, ym, bo akurat tak jak tu widać, że Alex ma to czarne, a Raymond ma brązowe, to, y, to lewe oko Alexa i prawe Raymonda jest w tym samym kolorze. O. Y, tutaj. O, to jest rysunek, który chcę zrobić w digitalu, ale... E. No, póki co to nic, nic ambitnego nie robię tam, tylko próbuję się nauczyć tego używać. W każdym razie Leo z wilczkami. Yy, tutaj Sakit, Anima, jako zwierzątko i Torino. Torino być musi. Tutaj w ogóle widać takie... Oj, trochę za mocno zjechałam. Tutaj widać takie prześwity trochę, bo z drugiej strony mam ekolinkę i trochę za dużo warstw tu dałam. W sensie tak, no, jak było mokre i trochę mi tam przybiło. I tu też coś na mermaid. Wszędzie podpisywałam takie coś. Leo. I to wygląda jak płomek, jak na to dłużej patrzę, ale to jest raczej taki um, Taki dymek miał być bardziej. O, dokładnie. Ale fajny ogon mu zrobiłam i łuski, które są krzywe, wiem. Pewnie tego nie widzicie, bo ten ogon jest dość ciemny, ale to są mega krzywe łuski. Nie, nie pytajcie. I Dylan i Aki. Myśleliście, że tego nie usłyszycie w tym filmiku? O nie. E, to też Aki i Aaron, jego absolutnie najlepsiejszy przyjaciel. I są tacy słodcy tutaj, o. Ym, Dylan być musi. Krwotok z nosa. O, tutaj też, to, to, to całkiem lubię. Yy, ćwiczę trochę rysowanie. Znaczy wtedy miałam fazę, żeby narysować plecy. I znalazłam fajną rewkę. Więc yy, nie oceniajcie mnie. I dużo Leo. Leo jest wszędzie. Pisaczki są wszędzie. Um, bardzo dobrze się w ogóle tych y, pisaczków z Koi od Sakury tutaj używa. Jakby jeśli ktoś też lubi ich używać w szkicowniku, to bardzo polecam ten, bo dobrze działają tutaj. I tak, tutaj się <laughs> trochę zatrzymałam. Y, cztery postacie, które ostatnio w tym szkicowniku na przykład strasznie często rysuję. W sensie jest, wiadomo, ta dwójka jest zawsze, a mój person i Tyler, który dostał wątek, że będzie trochę bliżej z Leo. Co sądzę, że jest fajne, bo ym, w końcu będzie czymś więcej niż rudą mędą. Przepraszam. E, tutaj też coś na Mermaid. Chciałam takie śmieszne tutaj y, płetwy? Uszy? Nie wiem, w sensie tutaj, żeby mieli płetwy tak w miejscu, gdzie teoretycznie mają uszka i tak jego mi się bardzo podobały. I są też tutaj. Miało być takie przezroczyste, trochę nie pykło, ale jest całkiem fajnie. I o, tutaj Verbin mi się też podoba w takiej syronkowej wersji, bo ma taki... Oj, lecę z tym szkicownikiem za mocno w prawo ciągle. Ma taki niestandardowy ogon, taki bardziej jak węgorz, więc fajnie to wygląda. I tu są jeszcze takie dwa szkice. Trochę tak przesunę, bo może ich nie widać, bo są dość jasne. Verbin i Aki z takimi kocimi wąsami. Tu też ta dwójka. Często jak rysuję ich obok siebie, to mam wrażenie, że Verbin wydaje się... Yy, znaczy Aki wydaje się, że jest mega niski, ale nie, to Verbin jest po prostu za wysoki, on ma metr dziewięćdziesiąt cztery? Dwa? Dawno nie widziałam jego rewki, ale Verbin jest wciul wysoki, więc... O, tu też trójka postaci. Tu jest Aki. I to jak Leo i Dylan się o niego martwią. To jest całkiem urocze. I tak samo ta maska Akiego jest tutaj przeurocza. Naprawdę, na Pinterestie wyskoczyły mi takie maski i stwierdziłam, o nie, muszę narysować mi Akiego, jest absolutnie przesłodka. Dylan ma X-a po prostu. I tu jakieś szkice wilczusiowe. U W. O. Tutaj szaro...
Szaro-różowe rysunki jakieś też na Mermay. Tu miało być, że Miki się zaplątał w jakąś siatkę. Wygląda jak drut kolczasty. Nie. I kiedy słuchasz piosenek z małej syrenki i musisz narysować więcej Mikiego. A, no i Nawar. Nawar też jest mędą. Yy, a to, to pewnie widzieliście na moim Instagramie, bo wrzucałam niedawno. Zapraszam, tam się czasem ciekawe rzeczy dzieją. W sensie posty możecie zobaczyć szybciej niż na tym filmiku. Yy, I tu też Miki. To mi się strasznie podoba, wyszedł tak słodko. Lubię Mikiego. A to w ogóle, żeby nie było, że nie powiem, to jest yy, adrift. To jest yy, dryfowanie i to jest jedyny temat, jaki wzięłam z oryginalnego yy, tego yy, listy tematów do Mermay tegorocznego i to był dzień czternasty. Prawda, u mnie to był rysunek chyba ósmy, <laughs> albo nie pamiętam który, ale yy, chciałam wziąć sobie akurat jakiś temat i ten był całkiem spoko i chill out. I tutaj od wczoraj zaczęłam szkicować, to jest Arum w sukience. Będę go kończyć zaraz po tym filmiku. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w przyszłych materiałach. No i cześć.